Dzień dobry, kochani telewidzowie. Kury jakoś cicho dzisiaj były. Stwierdziłem, że nagram. Stwierdziłem, że może nie będą przeszkadzać w nagrywaniu ostatniego odcinka o kurach w szklarni w tym sezonie. Może jeszcze na zimę coś tam nagram. Obiecałem Wam, że powiem, co teraz z kurami. To ważna adnotacja. Mam wrażenie, że za rzadko to powtarzam, bo często to ludzie pytają. Teraz zauważył, że nagrywam i kukuryku za kukurykiem. Bądź cicho. Dobrze? Tak, tak, do ciebie mówię, kochany. Dobrze. Za rzadko powtarzam, że kury w szklarni to jest rozwiązanie tylko sezonowe. Absolutnie nie mam zamiaru trzymać tu nikogo w lecie. To przecież mija się z celem. Nie po to stawiamy szklarnię, żeby trzymać w niej kury przez cały rok. Chociaż myślę, że to jest jedna z sensowniejszych funkcji i właśnie taki ma cel ten mój cykl filmów, po to, żeby Was zachęcić do takiego szerszego spojrzenia multifunkcyjnego na szklarnię, wielofunkcyjnego, tak powiem bardziej po polsku. Dobrze, więc moi drodzy, uważam, że kury w ciągu roku powinny zmieniać w naszym klimacie miejsce. Czy inaczej powinny zmieniać kurnik, prawda? Uważam, że tak będzie najlepiej. Są takie miejsca, gdzie wegetacja trwa cały rok i tam kury powinny być na pastwisku przez cały rok. Ale jeśli jesteśmy w takim miejscu jak u nas, gdzie wegetacja trwa tylko część roku, a tak wygląda prawdopodobnie większość terenów na ziemi, no to powinniśmy zmieniać w porze wegetacji kury najlepiej, żeby były na pastwisku, a w porze zimowej, kiedy wegetacja hamuje, powinny być na głębokiej ściółce, czyli mniej więcej tą głęboką ściółkę widzicie tutaj, prawda? I teraz tak, dlaczego kury nie powinny być na pastwisku w zimie? Dlatego, że w zimie to pastwisko jest w stanie takim, można powiedzieć, uśpionym, prawda? I jeśli byśmy te kury pozwolili im zostać zbyt długo w takim miejscu, to one by po prostu w ciągu jednej zimy to pastwisko zwyczajnie zdegradowały. A nie ma też zbyt wielu korzyści. Już wspominałem o tym, że w zimie wszystko, co cenne dla kur, czyli zielenina i robale, one są schowane, nie ma ich, są schowane pod ziemią i tak dalej, i tak dalej. Więc korzyści z tak zwanego wolnego wybiegu w zimie jest niewiele, prawda? A degradacja dla tego miejsca, w którym kury są, Postępuję. Mieszkam na wsi pod Lublinem, mam tutaj niecały hektar i wyobraźcie sobie, że nie mam dobrego pastwiska. Nie mam pastwiska, mam ogródek, trawniki i las. Z różnych względów w lesie nie bardzo mogę trzymać kury. Głównym z tych względów jest taki, że mam tutaj bardzo sprytnego ptaka drapieżnego, który ma darmową restaurację w tym naszym lasku. Siada sobie niziutko na gałęzi, czeka na odpowiedni moment i kura ginie. Kiedyś udawało mi się powstrzymać ten proceder poprzez wprowadzenie gąsiora do stada kur i to było skuteczne. Jeszcze jeden argument przeciwko kurom w lesie jest taki, że mam tam posadzone drzewka, które są zaściółkowane, to oczywiście są drzewa owocowe i kury oczywiście mi tą ściółkę niszczą i przez to też osłabiają szanse na wzrost drzewa, więc myślę, że z czasem będę tam mógł je wprowadzać. I ostatnim argumentem przeciwko trzymaniu kur w lesie w moim przypadku jest to, że tam teren mam po prostu bardzo nierówny i ciężko jest mi ustawić moje przenośne kurniki, które możecie zobaczyć na jakimś innym filmie. Jeszcze będę nagrywał na ten temat. Tak samo ogrodzenie elektryczne jest mi ciężko ustawić, dlatego że jeśli mamy nierówny teren, jakieś takie rowy, dołki i tak dalej, to pojawiają się tam takie oczywiście szpary pod tą siatką, przez które kury łatwo mogą przejść, a kury są bardzo sprytne, bystre i mają wspaniałą pamięć i doskonale pamiętają, gdzie dopiero co posiałem jakieś warzywa w ogrodzie i przyłażą i oczywiście mi to rozgrzebują. Musiałem wyjść ze szklarni, bo mnie kury zagadywały. Pastwisko, czyli u mnie te warunki, jakie takie pastwiska mógłby spełniać las, jest w związku z tym trudno osiągalne. W pozostałych miejscach mam trawniki. No, osobiście mi te odchody kurze, które są na trawniku przez krótki czas, nie przeszkadzają. One po dwóch, trzech dniach schną, tak jakby, no i wiecie, i tak naprawdę jeśli mamy trawnik o powierzchni, nie wiem, 30 kurników przesuwanych, to no zawsze zablokowanych poprzez kurze odchody jest tylko, nie wiem, 3 części takiego trawnika. Ale mają jeden minus kury, one grzebią doły po prostu, lubią kąpiele piaskowe, więc ten trawnik no, wygląda troszkę jak pole kretowisk, prawda, po bytności kur, więc dlatego uważam, że no, lepiej mieć trawnik taki do jakichś zabaw jednak bez kur, Żona się ucieszy, że wreszcie zmieniłem zdanie na ten temat. A kury powinny być wypasane na pastwisku, czyli w miejscu, gdzie nie przebywamy tak jakby na co dzień. No tak jak powiedziałem, u mnie niestety nie mam takich warunków, chociaż terenu mam niemało. To najsensowniejszym rozwiązaniem jest po prostu stworzenie kurnika z wybiegiem na głębokiej ściółce. I taki mam plan, o tym więcej na razie nie powiem, tylko Wam po prostu pokażę, jak to już zrobię. Prawdopodobnie będzie to jeden kurnik, do którego będą dołączone dwa albo trzy wybiegi z głęboką ściółką i to będzie kurnik na powiedzmy do 50 kur, prawda? Czyli na potrzeby mojej rodziny tyle powinno wystarczyć. No i co? I istotnym elementem tego wszystkiego, ale to już w następnym filmiku. Zatrzymam Was tutaj w takim zawieszeniu niepewności. Jak to mówił jeden z moich profesorów, w takim suspensie. Tajemnica i suspens. Pozdrawiam profesora Dąbałę z KUL-u. Jednym z miejsc, gdzie można trzymać kury już po sezonie szklarniowym, powiedzmy, czyli po zimie, jest ogród. Tylko że uwaga, na różnych filmikach z zagranicy amerykańskiej widzicie często, że te kury są tam wypasane w ogrodzie. Z moich obserwacji wynika, że to jest dobre na rok przed założeniem ogrodu, w pierwszych tam 2 latach, prawda? Ale w momencie, kiedy zaczynamy stosować ściółkę, prawda, czyli ta gleba pod spodem już ma wystarczająco dużo energii, nazbierała trochę tego azotu i tak dalej, pojawiła się próchnica i zaczynamy stosować ściółkę, tak jak ja mam to u siebie, no to kury i ogród przestały być kompatybilne. Kury strasznie rozgrzebują ściółkę, wymieszają ją z podłożem, co jest niekorzystne, bo wtedy te chwasty, które mogą się dostać mogą zostać w podłożu, no to dostają się do ściółki. Generalnie nie jest to dobre. Wydaje mi się, że też niszczą strukturę gleby i wyjadają dżdżownice, które są bardzo pożądane w ogrodzie. Dlatego kury w ogródku są dobre w mojej opinii przez jakiś czas tylko, czyli na początku i wtedy, kiedy walczymy z chwastami. Czyli na przykład jeśli ja mam zagon, który chcę już obsiewać, prawda, no to mogę tam sobie wstawić kury na, nie wiem, 1-2 dni, żeby one sobie pokorzystały z tych chwastów, zjadły, wydziobały to, co tam mają. No i potem zabieram je stamtąd i już w ogródku nie mają miejsca. Jeśli ktoś założył ogród metodą Back to Eden, którą promuję, to wydaje mi się, że w takim ogrodzie lepiej w ogóle nie wprowadzać kur. Tam mamy podłoże kartonowe, później mamy 10 cm 10 cm takiej warstwy żyznej, prawda? Powiedzmy, niech to będzie podłoże popieczarkowe, coś ala ziemia workowana. Lepiej, żeby to było ciut bardziej ekologiczne niż nieprzekompostowane podłoże i no, może być oczywiście kompost, jeśli ktoś ma takie ilości kompostu, to nie jest łatwe zdobyć takie ilości. I na to jest, czyli mamy karton, podłoże i na to jest ściółka, prawda? Jeśli kury wpuścimy w coś takiego, no to one niestety, ale wymieszają nam ściółkę z podłożem i to będzie niekorzystne, bo no, zacznie węgiel ze ściółki wiązać azot z podłoża i no, naszym roślinom to zaszkodzi. Może nawet dojść do tego, że kury wydziobią tak głęboki dół, wygrzebią, że przebiją tą osłonę przeciwchwastową i zaczną wyłazić chwasty spod spodu, więc kur do ogrodu Back to Eden raczej nie polecam. Chyba że, tak jak powiedziałem przed chwilą, chcecie założyć ogród, to powiedzmy w takim miejscu, gdzie jest aktualnie trawa czy coś, postawicie tam kurnik, wybieg na, nie wiem, no, pół roku, to to miejsce będzie wyczyszczone doszczętnie i no, potem można na tym już rozkładać tą barierę przeciwchwastową i tak dalej, i tak dalej, wysypywać podłoże. Ok, także w ogródku kury mogą być przez jakiś czas. Mogą być też na jesieni, prawda? Po zakończonych zbiorach, kiedy zostaje nam tam już w tym ogrodzie niedużo, nie chcemy nic zachować na zimę, to jak najbardziej można wpuścić te kury i one tam troszkę sobie podjedzą, troszkę zrobią porządku. No, ale nie trzymałbym ich tam przez całą zimę. Wydaje mi się, że wtedy no, po prostu zniszczą strukturę gleby. Wydaje mi się, że takie 2 tygodnie, 3 tygodnie dla stada kur to jest tyle, ile im trzeba, żeby wyjeść wszystko, co jest w ogrodzie, a nie zniszczyć doszczętnie tego życia glebowego, które gdzieś tam jest. I po takiej bytności kur można od razu ściółkować taki ogród. Zabieramy kury, wykładamy ściółkę, zabezpieczamy glebę, też zachęcamy dżdżownice, żeby troszkę wcześniej wyszły do wierzchu, prawda? Jeśli ziemia po wybiegu kurzym będzie przykryta, nie wiem, 10 centymetrami zrębki czy słomy przez całą zimę, no to zobaczycie, że tam dżdżownice będą praktycznie na powierzchni ziemi pod samą ściółką. Okej, dobrze. Także u mnie decyzja jest taka, że oczywiście kury będą przez jakiś czas w takich przenośnych kurnikach. O, tam je widać na przykład. Już Wam pokazywałem parę razy. O, tam jest taki przenośny kurniczek. Tam, gdzie chcę wyplewić i tam, gdzie nie mam zbyt dobrze wyściółkowanego ogrodu. Tam, gdzie jest wyściółkowany, to nie będę ich wpuszczał. I większość kur będzie u mnie trzymana w kurniku na głębokiej ściółce, ale nie będzie to oczywiście kurnik w szklarni, tylko będzie całkowicie otwarty wybieg. Ok, Póki co nie zdecydowałem się jeszcze na zabieranie kur ze szklarni, chociaż już jest naprawdę ciepło. Widzicie, jest kurczę jeszcze zima teoretycznie, kalendarzowa. Dzisiaj 9 marca, a jestem w koszulinie ubogiej. Jest mi naprawdę ciepło. Na dworze mamy około, nie wiem, 12 stopni, powiedzmy, na słońcu będzie z 15, może troszkę więcej. W szklarni mamy do 20 stopni. Także tragedii nie ma. No, trzymam te kury jeszcze w szklarni ze względu na to, że nie przygotowałem miejsca nowego. Gdybym już miał, no to bym je wygonił. Nie mam wyrzutów sumienia, że trzymam je jeszcze w szklarni, dlatego że boję się nawrotu zimy. Wiecie, ostatnio te zimy u nas to tak dziwnie jakoś wyglądają, ale no, wniosek mam jeden. Te zimy po prostu nie są długotrwałe, ale mogą być intensywne, tak? Czyli po prostu jeszcze w kwietniu, pod koniec marca spokojnie może spaść trochę śniegu. Pamiętam, kurczę, nie wiem, 30-40
Centymetrów śniegu, które spadło 28 marca parę lat temu. Tutaj wyłączył się mikrofon, dlatego dogrywam jeszcze raz. Mówiłem o tym, że nawrót zimy może przerwać cykl nieśności. Oczywiście to przerwanie będzie widoczne dopiero po paru dniach, dlatego że kura jak zacznie produkować jajka, bo jest ciepło, no to zaczyna produkować ich kilka, prawda? Pierwsze na pierwszy dzień, drugi na drugi dzień i tak dalej. W związku z tym, jak jest nawrót zimy, to kura zniesie jeszcze nam 2, 3, 4, może i 5 jajek, ale później może nastąpić przerwa w związku ze spadkiem temperatury. Pamiętajmy, że kury niosą się wtedy, kiedy mają duże szanse na wyprowadzenie lęgu. Jeśli nagle spada temperatura poniżej zera i jeszcze spadnie trochę śniegu, to nie są to dogodne warunki dla kur na wyprowadzenie lęgu. Dlatego trzymanie kur w szklarni w czasie, kiedy te temperatury mogą jeszcze znacząco spaść, czyli do końca marca, może nie być wcale takim głupim pomysłem, o ile szklarnię mamy ustawioną w taki sposób, że da się tam utrzymać nie za wysoką temperaturę. U mnie jest to tyle dobrze, że o tej porze roku, czyli na początku marca, na szklarnię słońce pada bezpośrednio tylko przez jakieś 3, może 4 godziny dziennie. Dzięki czemu jestem w stanie utrzymać tam temperaturę nie przekraczającą 20 stopni, co jest dobre dla kur, nie sapią, nie dyszą. Myślę, że trzymanie ich w tak wysokich temperaturach, kiedy są jeszcze w upierzeniu zimowym, no byłoby po prostu dla nich bardzo niekorzystne.
Ta szklarnia jest dość dobrze ustawiona. Tylko dzięki temu, pomimo wysokiej temperatury na zewnątrz, w środku nie jest wcale tak strasznie gorąco. Otóż ona jest ustawiona W cieniu na przykład tych drzew. A z drugiej strony mamy znowu kolejne drzewa, które jeszcze trochę nie mają liści, prawda? No ale generalnie i ona jest ustawiona przodem do południa, tak? Czyli w tą stronę mamy południe. Dzięki temu słońce pada tutaj bezpośrednio, chyba jedynie przez jakieś 3 godziny w ciągu dnia. To oczywiście będzie się zmieniało, im dłuższy dzień słoneczny, tym będzie więcej słońca. Ale na ten moment na zewnątrz mamy, nie wiem, około 5 stopni chłodniej. Czyli wielkiej różnicy nie ma, jeśli zachowuję otwarte drzwi, otwarte okna przez całą noc. To tak jak wspominałem, kury, nie powinienem zaburzyć im cyklu, nie powinienem tak jakby przegrzać ich za bardzo, tak jak wam mówię, teraz jest taki najgorętszy moment w szklarni. One nie chodzą na pewno z otwartymi pyskami. O, ta jedna, ale ona to ma coś takiego, o, ta kurka tutaj. O, ja ją bardzo często tak widzę, chociaż wszystkie pozostałe mają zamknięte nie pyski wszakże, tylko dzioby. A pies co robi w szklarni? Do budy. Dobra, żartowałem, chodź. Pokaż, jak się grzecznie słuchasz. Siad. Dobry pies, dobry. No, teraz już zjeżdżaj i do budy.
No i znów stała się tragedia, będę musiał nagrać jeszcze jeden kolejny film z kilkoma usprawnieniami, które jeszcze w tym sezonie wprowadziłem w kurniku, który umieściłem w szklarni. Nagrałem to, ale bez dźwięku, w związku z czym trochę mija się z celem, żebym teraz tak gadał dodatkowo. Obejrzyjcie to, co teraz przygotowałem, a za parę dni pojawi się nowy materiał. Także mam nadzieję, że do następnego razu. Pozdrawiam serdecznie, cześć.